Pokażę teraz Państwu, jak założyć prawidłowo igłę w maszynie Janome M B cztery lub M B siedem. Mamy igiełki D B razy K pięć. Najczęściej używamy siedemdziesiątki piątki. I teraz tak, zwracamy uwagę, że igła jest tak zbudowana, że z przodu mamy rowek na nitkę od góry do dołu, a od tyłu tu jest takie podcięcie, w które wchodzi chwytacz. I teraz musimy tym rowkiem do przodu. Ja używam jeszcze takich magnesików, żeby sobie ładnie pokazać, gdzie jest ten kąt prosty, jak gdyby na tym rowku, czyli mocuję na rowku i wtedy widzimy płaszczyznę, ten, ten kąt. Zakładamy sobie igiełkę, dopychamy do samego końca zawsze i teraz ten kąt prosty powinien wyglądać tak. dziewięćdziesiąt stopni. Możemy plus minus dziesięć stopni w lewo lub w prawo. Wtedy mamy późniejszy chwytacz, ten chwyta pętelkę, a w ten sposób mamy wcześniejszy chwytacz chwytający pętelkę. Natomiast prawidłowo jest tak. Najczęstszym błędem, teraz tak dokręcimy, najczęstszym błędem jest zakładanie igły w ten sposób, że klienci zakładają igiełkę tym wyżłobieniem do przodu. Ja teraz ją tak przykręcę i zbliżymy, żeby było widać różnicę na igłach. Tutaj proszę bliżej. Tu widać wtedy te wyżłobienie z przodu. To jest źle założona igła. Musi być rowek od góry do dołu. Wtedy tutaj nie mamy rowka, jest tylko wyżłobienie i zaczynające się w tym miejscu. To jest zła igła, źle założona igła. Ja ją teraz obrócę i po obrocie widać, że ten roweczek jest z przodu.